No, dobrze idzie. Wszystko po naszej myśli. Spoko. Fajnie jest. Nie rozumiem, dlaczego mają niebieskie mieczyki. Ja kurwa nie rozumiem, po co im te mieczyki. Po co im te wyższe poziomy, jak każda z tych jednostek jest silna w swojej pierwotnej, pierwszopoziomowej kurwa formie. Po co to? Zwłaszcza, że to jest jakiś spawn z boku, który powinniśmy być w stanie to pokonać bez wracania się głównym bohaterem, którym jesteśmy na drugim końcu mapy być może w tym momencie. No po co to, kurwa? No po co to?